Ten smart pierścień ma coś, czego nie ma żaden inny. Wszystkie te pierścionki mierzą wiele parametrów, praktycznie robią to samo co smartwatch, jednak jest jeden problem. No bo co z tego, że taki pierścionek zmierzy mi fazy snu czy cykle snu, jak i tak nic z tym nie zrobi, nie obudzi mnie. Ale tutaj jest coś takiego jak Power Plugs. Jak sobie tutaj wejdziesz, to znajdziesz różne dodatki, które poszerzają możliwości tego sprzętu, ale nas interesuje to, czyli Smart Alarm. No i w końcu można to ustawić, po ilu cyklach snu wykrytych przez pierścień telefon ma cię obudzić. Możesz sobie nawet wybrać styl wybudzania, czy ma być gwałtowny, czy taki dla śpioszków leniuszków. I co ciekawe, nie współpracuje to tylko z cyklami snu, ale także na przykład kiedy dosypiasz po nieprzespanej nocy, albo kiedy osiągniesz określoną długość snu, albo kiedy będzie odpowiednia ocena snu. Jedyny minus jest taki, że w tym wielkim pudełku jest taka mała ładowarka, która jeszcze nie zabezpiecza tego pierścienia przed wypadaniem i nie ma funkcji powerbanka, tak jak inne pierścienie na rynku dostępne. A jak chcesz wiedzieć, ile to kosztuje, to napisz w komentarzu, jaka cena.